Zaczniemy sobie od ustaweczek, ponieważ mamy jakieś nowe. Zobaczymy, co my tutaj nowego możemy wykręcić. Nowego, interesującego. Ech, troszkę mi się ziewa. Mamy nową królową, tak? Dobra, no to weźmy tą królową część brzuchową. Zobaczymy, co taką królową jestem w stanie zrobić. Którego ona ma do, plusy do ataku, to co? To mi to daje. Się zobaczy. W każdym razie potrzebujemy mecha, potrzebujemy bestii, potrzebujemy mecha, bestii, demona i murloka. I możemy cisnąć. Patch is life.
Widzę, że wraca mój ulubiony dowódca.
Mamy Murloka. To dawaj Murloka i lecimy.
Zaczynamy?
Oh. Kawusia. Kawusia z ranusia jak śmietanusia. Czekanie na, na początku dalej mnie mierzi.
Powodzenia w walce! Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Mamy Murloki. Mm, wydaje mi się, że raczej pójdziemy w to. I w następnej turze kupimy sobie to i kupimy sobie to. W sumie kupimy sobie to i kupimy sobie to. Tak myślę. Gala, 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 gala. Scion of Ruin.
Świetnie sobie radzisz.
Świetnie se radzę, powiadasz. O, what the fuck? Co on tu miał?
Popatrz, jak się wszyscy tłuką.
Dobra, bierzemy tego wariata. Sprzedajemy tego wariata. Kupujemy tego wariata.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
No i mamy całkiem niezły murlokowy board.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
O, widzę, że jakiś gościu z Hearthstone'owego teamu odpowiadał na jakieś pytanka. Zobaczmy, co odpowiedział. Już trochę tego dużo. O panie. Why didn't you nerf Hunter and Priest in this update?
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
W sumie dobre pytanie. Bestie. No to bym kupił z miłą chęcią. Więc kupimy to. Mm, I damy to tak. Będzie. Niechaj będzie.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No dobra, jednak czytanie tego na streamie trochę mogłoby zająć. Bo nie są to odpowiedzi na jedno zdanie. Chociaż tutaj jest. Cześć, Mikołaju. O, Hienusia Nanusia, tak?
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Mamy Murloka, mamy mecha. Zastanówmy się, co my tu możemy zrobić. Możemy zrobić tak. Kupimy to.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Upgrade'niemy karczmę, sprzedamy tego bałwana i użyjemy Hero Power. Teraz tak, to idzie na koniec, to idzie na początek razem z tym, to idzie jako trzecie, to jako czwarte i to jako ostatnie. Frizowanie tego jest bez sensu, więc to tylko tyle. Dobra, ja sobie to przeczytam, ale może kiedyś indziej.
Świetnie sobie radzisz.
Świetnie sobie radzisz. No dobra. Przejrzane wszystko.
O, remisik. Czemu ja znowu z Edwinem walczę? Nie walczyłem z nim przed chwilą? Walczyłem.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Eee, a, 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 a. Mamy to na pewno. Mamy to na pewno.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
To chcemy tu. Myślę, że tego chcemy sprzedać. Coś może nie. Może nie trafię na niego buffem. Czy zrolujemy? Nie trafiłem, dobrze. Mm, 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 mm. Mamy demona, ale my nie chcemy takiego demona, prawda? Po co mi ten demon? Niczego mi się nie przyda. Więc nie będziemy tego frizować, tak myślę. Tak sobie myślę. Nie. Trochę O P bullshit. No i teraz ty... A nie, aha nie, dobra. Ty atakujesz tu, ziomek. Do... A nie, no, w sumie on atakuje. Wygrywamy ten pojedynek na przywoływanie tokenów.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Hmm. No nic z tego nie chcę raczej. Tego też raczej nic. Z tego też, więc zrobię tak. I teraz szukamy trójek. Tutaj, tutaj. Chętnie też tu, czy tutaj, czy w czymś innym. I szukamy, szukamy, szukamy. Przestawimy go. Yy, I szukamy Lightfanga, tak myślę.
Wszystko byłoby spoko, gdybym miał jak zabić tych ziomków. Cześć, Przemku. Hmm. I to jest właśnie problem. Bo jak ja sobie dorzucam atak tą królową, to Divine Shieldy i tak mnie zatrzymują.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
I totalnie niszczą. Dobra, mamy tu jakieś dwa mechy takie, możemy to piknąć. Mamy szczura. Imbastycznie, fantastycznie. No niestety Lightfanga nie mamy. Mamy demona, ale ten demon niepotrzebny. Mamy Murloka i mamy Brana. Wydaje mi się, że raczej wezmę Brana.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
Zrobię tak. W sumie sprzedam tego Murloka. Okej, może być. To jest spoko ustawione. To przestawimy na koniec, reszta nie ma znaczenia. No ale jak tutaj szybko czegoś nie dostaniemy, to będzie lipa totalna. Tak, to już jest po patchu. Już mamy patczyk.
Jest Ernioczek w naszej.
Boże, co to było?
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Co to było, panie? Ale G G znowu.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
O, mamy tego wariata. No to chętnie. Tylko nie mam czego zbufować, no ale to się trudno mówi. Mamy kolejnego Brana. Mhm. No nie jest to to, co bym chciał. Brakuje mi jeszcze demona jakiegoś. Dobra. Może być taki.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Mogę kupić tego, sprzedać tego, zagrać to, zagrać to.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
To na koniec. To niech stoi jak stało. Hmm. Chociaż zagranie tego drugiego Brana było chyba trochę głupie.
A może nie. Znaczy jak dostanę kolejnego, to będzie spoko. Nie dostanę, to trochę przypał.
Wiesz co? Tak sobie myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Wiesz co? Wydaje mi się, że moglibyś skasować te twoje teksty, bo są irytujące po dwóch miesiącach, a po roku to ja już chyba naprawdę zwariuję. Takie dziwne podejrzenie.
Świetnie sobie radzisz.
Dobrze! Rozwalony gościu. Ty, a ten jeszcze ani jednej gierki nie przegrał. Oh my god, co on tam ma? Kres nadziei.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak.
No i co teraz? Wydaje mi się, że level up. Bo zanim ja to jakąś trójkę znajdę, to minie milion lat.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
No to zdecydowanie może nie być głupie. Tylko teraz za co? No tego Brana chyba, nie? Tak myślę.
A teraz pokażę wam moją nową sztuczkę.
Hmm, no statów nabufowanych trochę mamy, ale co z tego? On ci próbuje podnieść na ducha, a ty, że biednemu Bobowi, że jest irytujący. Ale stary, powiedz mi, jak oni na to wpadli, żeby na przykład Bob mówił, nieźle ci idzie, jak przegrywasz, jesteś ostatni. No, że jest, to jest tak głupie, że... Pomijając, że te jego teksty... Znaczy ja rozumiem, że to tam jest fan i tak dalej. Ale jak słuchasz tego po raz milionowy, to już tak ci się nie chce. Tak myślisz, Boże, Bob, nie. Nie.
Chyba darmowy winek. Te szczury powinny dawać dwa. By był jeszcze bardziej niezbalansowany. Bo jak zadają jeden, to jest za mało głupie. Łe, łe, łe.
Naprawdę dobrze ci idzie.
No dobra, to mi niepotrzebne to na pewno. Tutaj też raczej niczego interesującego nie widzę.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Okej, mamy drugiego. Tu nie ma nic. Szczura nie potrzebuję. Ten jest trochę... Chyba że pójdziemy po prostu w bufy. Dobra, kupmy to. Tutaj sobie to zafryzujemy, mamy tego.
Nigdzie się nie wybrali.
Odbufujmy Murloka. Ale ja bym go chyba dał... Tak, no. Bo jak będzie coś, co ma dwadzieścia jeden albo mniej życia zaatakowane przez niego, to on zginie i nic nie zrobi. A jak ten walnie to samo, to to zabija i później ten wali coś tam, ten wali coś tam. No, takie trochę abstrakcyjne myślenie, bo pewnie jest drugi scenariusz, który mówi, że to jest bez sensu i lepiej było to było ustawić inaczej, ale zrobimy tak. Hmm. Walczymy z pierwszym gościem.
Jak przyciągam tych wszystkich stronników?
No, to może być interesujące.
Mam najlepsze faworki.
Hmm. Zobaczyć, co ma Yogi. No właśnie, nie jestem pewien, czy chcę zobaczyć. Barona i Paragoni. No to G G. Whatever.